I, i dziewiąty rozdział, dwudziesty szósty werset mówi tak. Zaraz, bo może sobie przejdziemy do tego jednak, żebyśmy ten wykres troszkę wykorzystali. Właśnie. <laughs> Pewnie nie widzicie, bo tam są małe literki, ale niestety tak to jest zrobione trochę nie, nie bardzo, bo to każdy miał mieć przed oczami. Ale można sobie to ściągnąć ze strony i można sobie to, to zobaczyć. Czyli rozwiązanie, rozwiązanie problemu grzechu. Rozwiązanie problemu grzechu. Dziewiąty rozdział. Okej. Okay. Ale jeszcze, jeszcze chwileczkę, zanim przejdziemy do rozwiązania, to chciałbym, chciałbym podkreślić tą jednorazową ofiarę Jezusa. Czyli zobaczcie tutaj, w dziewiątym rozdziale, dwudziestym szóstym wersecie, dwudziesty piąty werset mówi tak. Wszedł też nie po to, aby wciąż na nowo ofiarowywać siebie samego, a tak czyni arcykapłan, gdy co roku wchodzi do świątyni z cudzą krwią. Gdyby tak było w przypadku Chrystusa, musiałby on wiele cierpieć wiele razy od powstania świata. Tymczasem on po to się ukazał obecnie raz przy końcu wieków, aby przez ofiarowanie samego siebie usunąć grzech. To, to jest taka kolejna rzecz. Zanim jeszcze przejdziemy do grzechu, chciałbym to podkreślić, że ofiara Jezusa była jednorazową ofiarą. Czyli nie ma powtarzalności, nie ma na przykład, że ja to nazywam doróbką do krzyża, nie ma doróbki do krzyża, tak? Jedną ofiarą, czyli jeden raz, kiedy Jezus umierał, On tak naprawdę zrobił wszystko, żebyśmy mogli być przywróceni, przywróceni do stanu, do, do miejsca relacji z naszym Bogiem, tak? Po co? Żeby wypełnić wolę Bożą, czyli żeby móc przyjąć to, co Bóg ma dla nas, tak zwane dziedzictwo, tak? O tym będziemy mówić kiedy indziej, bo to jest też niesamowity temat. I teraz jest powiedziane, że w świątyni, kiedy ludzie składali ofiary, to robili to wielokrotnie, ponieważ za każdy grzech trzeba było złożyć ofiarę. Zapłatą za jeden grzech była śmierć, tak? Czyli jeżeli Żyd zgrzeszył, to musiał za każdy swój grzech kupić baranka, tak? I szedł do kapłana, kapłan zabijał tego baranka, bo Bóg chciał pokazać przez to, jak straszną rzeczą jest grzech ludzki. Jak mordercze, śmiertelne działanie ma właśnie to, że, że człowiek jest zamknięty na Boga, że człowiek jest po prostu, nie chce, nie chce się poddać Bogu, chce wypełniać swoją wolę, chce wypełniać to, co On twierdzi, że jest najlepsze dla niego. Natomiast kiedy przyszedł Jezus, jeszcze raz dwudziesty szósty werset, On po to się ukazał obecnie raz przy końcu wieków, aby przez ofiarowanie samego siebie usunąć grzech. Zobaczcie, jedną ofiarą, jedną ofiarą Jezus usunął grzech. Wiecie, to, to będzie jeszcze podkreślane wiele razy, dlatego że według mnie to jest, to jest najpotężniejsza prawda, która może zmienić nasze życie.
Że, że my jako ludzie, którzy to poznaliśmy, którzy przeszliśmy przez ten krzyż, czyli, czyli my żyjemy po dziele krzyża, już po tym fakcie, który był, my żyjemy jako ludzie, którzy powinni być świadomi tego, co tak naprawdę tam się dokonało na tym krzyżu. Jezus przyszedł po to, żeby usunąć grzech zupełnie jako, jako coś, co mordowało, jako coś, co zabijało, jako źródło zniszczenia, źródło śmierci, źródło, źródło cierpienia tak naprawdę człowieka. Jezus jeden, jedną ofiarą raz na zawsze usunął grzech. Czyli zobaczcie, w momencie, kiedy my jako ludzie zaczynamy widzieć to, to Duch Święty nam to pokazuje. On mówi, słuchaj, to jest powiedziane. Jezus to naprawdę dla ciebie zrobił. On usunął twój grzech. Wiecie, często jak rozmawiam z ludźmi, nawet z wierzącymi ludźmi, to, to często mają problem ze zrozumieniem tego, jak to jest, że, że przecież ja jestem i mam ileś tam lat, tak, ale do końca mojego życia ja jeszcze wiele rzeczy zrobię niewłaściwie, czyli wiele nagrzeszę, nie? Można tak powiedzieć. Jak to jest, że Jezus dwa tysiące lat temu umarł za każdy grzech? Jak to jest, nie? No właśnie dlatego, że był człowiekiem z nieba, właśnie dlatego, że był Bogiem człowiekiem, dlatego mógł to zrobić. I wiecie, i za tym idzie jeszcze kolejny taki, taka niesamowita, dla mnie osobiście niesamowita rzecz, że ja, że ja kiedy, kiedy mi się coś przydarzy, ja nie mówię, że ja żyję w grzechu, ale kiedy mi się przydarzy zrobić coś, co jest niewłaściwe, ja wiem, że to Boga nie zaskakuje. Ja wiem, że to nie jest coś, o czym Bóg mówi, o, ja myślałem, że ty już będziesz tak dobrze żył, tak, tak, takim życiem, a ty znowu zgrzeszyłeś. Po prostu nie wiem, czy ci wybaczyć, bo po prostu, no, nie? Nie, to nie zaskakuje Boga. Dlaczego? Bo Jezus już to wiedział, kiedy wisiał na krzyżu, że ja ten grzech popełnię, tak? Że ja, że ja to zrobię, że ja wejdę w, jakiś, w jakimś momencie mojego życia w jakąś, w jakąś starą naturę, w tą moją cielesność, tak? I zrobię coś, co będzie niewłaściwe. Ale to jest zapłacone. Po to właśnie, żebyśmy wiedzieli, że nasza relacja z Bogiem jest po prostu nie do zepsucia. Wiecie, to, co, to co, na co dzisiaj cierpi według mnie chrześcijaństwo, to jest to, że ludzie tak naprawdę nie wierzą do końca w to, co Jezus, co Jezus dla nich zrobił. Oni cały czas się borykają, oni cały czas walczą z grzechem, cały czas po prostu walczą z pokonanym przeciwnikiem. Zresztą o tym jeszcze też będziemy mówić. Walczą z czymś, co tak naprawdę Jezus usunął jako problem człowieka. Problem jest w tym, że my tego, że my w to nie wierzymy do końca, bo, bo mało się o tym mówi, mało się na to wskazuje, że Jezus naprawdę tego dzieła dokonał. Jeszcze raz, raz się ukazał obecnie, raz przy końcu wieków, tak? Czyli widzimy Golgotę, widzimy ten krzyż wyniesiony na wzgórzu pomiędzy dwoma innymi i widzimy, że tam Jezus przez ofiarowanie samego siebie usunął grzech.
Raz na zawsze, jedną, jedyną ofiarą. I przejdźmy sobie jeszcze do Kolosan drugiego rozdziału trzynastego wersetu. To już jest ze skryptu. <clears throat> dwa trzynaście. Was martwych z powodu upadków i nieobrzezanych we własnej cielesności, razem z Nim ożywił, darując nam wszystkie upadki. On umorzył nasze długi, całą listę niespełnionych zobowiązań, skończył z nimi, gdy przygwoździł je do krzyża. Mamy to bardzo mocno podkreślone, <clears throat> że Jezus umorzył, całkowicie umorzył wszystkie nasze długi, że On, że On wszystkie nasze grzechy przebaczył. Darował nam wszystkie nasze upadki, po prostu usunął to poprzez to, że zapłacił za to. Wiecie, grzech zawsze się wiąże z, z potępieniem. Grzech zawsze się wiąże z tym, że, że człowiek odczuwa potępienie w momencie, kiedy zgrzeszy. I, i to również jest czymś, co, czym się Bóg zajął. Zobaczcie, <clears throat> grzech, grzech nie jest czymś, co można pochwalić. Grzech nie jest czymś, co, co jest, co jest czymś dobrym. Nigdy nie będzie. Po prostu to jest przeciwstawienie się Bogu, przeciwstawienie się tak naprawdę istocie Boga, Jego, Jego, Jego po prostu naturze. Dlatego, że kiedy czytamy przykazania, kiedy czytamy zakon, to czytamy o czym? Czytamy o naturze Boga. Czytamy o tym, że Bóg nie zabija, nie kradnie, nie niszczy, nie kłamie, nie cudzołoży, nie morduje, nie robi tych rzeczy. On po prostu jest dobry, jest miłością, jest święty. I teraz, i teraz każdy grzech tak naprawdę jest czymś innym niż natura Boga. I w momencie, kiedy człowiek to robi, który jest przecież przeznaczony do relacji z Bogiem, który jest przeznaczony do tego, żeby być niebiańską istotą, żeby żyć w tej samej naturze, którą ma Bóg, bo do tego to wszystko będzie nas prowadziło, to robi coś, co jest przeciwne Bogu. I efektem tego jest to, że on zaczyna odczuwać potępienie, że on odczuwa jakby ciężar tego grzechu, że to jest, że on jakby mm, przyjął coś, co było, co było całkowicie niewłaściwe, zrobił coś, co było całkowicie niewłaściwe. I teraz zobaczcie, również tym się Bóg zajął. Ósmy rozdział listu do Rzymian pokazuje niemoc prawa. O tym też będziemy troszkę mówić, ponieważ <clears throat> prawo jest również czymś, co Jezus na krzyżu po prostu załatwił. Zaraz będziemy mówić, w jaki sposób. <clears throat> Tu jest powiedziane o tym, że niemoc prawa wynikała ze słabości starej natury. To jest ósmy rozdział, trzeci werset listu do Rzymian.
Niemoc prawa, czyli niemoc tej, tej władzy, tego panowania przykazań nad człowiekiem, czyli tego, że człowiek się nie potrafił, pod, nie potrafił się poddać przykazaniom, tak? Nie potrafił po prostu zrobić tego, bo przykazania były z zewnątrz i one mówiły, masz robić tak. I człowiek w momencie, kiedy, kiedy był konfrontowany z przykazaniem, jego stara natura, która była pogrążona w grzechu, w śmierci, w zniszczeniu, mówiła, ale ja tak nie będę robić, bo ani nie chcę, ani nie potrafię, po prostu nie będę tak robić. I w tym momencie wyszła słabość prawa, bo człowiek nie chciał zdecydować się, żeby żyć tak, jak Bóg chce, żeby żył. Tak? Po prostu człowiek tego nie chciał. Nie miał siły do tego, żeby w taki sposób postępować. I tu jest powiedziane, że Bóg posłał swojego Syna w postaci grzesznego ciała, czyli w postaci, w postaci starej natury, jako ofiarę za grzech potępił grzech w ciele. Czyli zobaczcie, Jezus Chrystus w momencie, kiedy wisiał na krzyżu, On przyjął na siebie całe to potępienie wynikające z tego, że człowiek zgrzeszył. Jezus po prostu to przyjął na siebie. On został potępiony za mój grzech. Wyobraźcie, wyobraźcie sobie, jakie to jest niesamowite. Dzisiaj, kiedy ci się zdarzy zrobić coś niewłaściwego, to nie, nie uciekaj od Boga, nie chowaj się. Wiecie, ja tak lata żyłem. Jak mi się coś zdarzyło złego zrobić, to, to a mówiłem, to może Bóg nie zauważył, gdzieś tam sobie odejdę na parę dni, gdzieś tam, a potem wracałem. Wszystko jest okej, wszystko jest dobrze, Boże, prawda, już zapomniałeś i tak dalej. Bo my tak reagujemy cieleśnie, nie? Tak reagujemy, tak mamy takie nawyki w naszym codziennym życiu. I myślimy, że to też można do Boga zastosować. A Bóg mówi nie. Nie, ja, ja nie mogę po prostu przyjąć tego, że, że ty chcesz coś zrobić od siebie, ponieważ ja wiem, jaki ty jesteś w środku. Ja wiem, jaki ty jesteś w środku. Tutaj pewne rzeczy na zewnątrz udajesz i tak dalej, a w środku jesteś, jesteś zepsutą istotą. Niestety, każdy człowiek, który tutaj żyje w świecie, nie mówię o chrześcijanach, cały czas mówimy o ludziach, którzy są tutaj w świecie. Każdy, każdy człowiek po prostu jest w środku zepsuty i on nie może, kiedy jest konfrontowany z charakterem Boga, on nie może powiedzieć, tak, tak, ja chcę być taki. Tylko on, zaraz, on się zaraz chowa i mówi, nie, ja taki nie jestem. Bo ja robię to, ja robię to, ja robię to, ja robię to. Ja wiem, że ja jestem inny niż ty. I tak działa prawo, tak działa zakon na człowieka. Ja jestem inny niż ty. Po prostu w momencie, kiedy jest konfrontacja z tym, jaki jest Bóg, my się wycofujemy jako ludzie. I wiecie, i przykre jest to, że też czasami, że chrześcijanie również tak reagują. Nie? My mamy nową naturę, o tym też będziemy mówić, że dostaliśmy nową naturę. I ta natura to jest natura Jezusa Chrystusa, to jest taka sama natura, jaką miał Jezus na ziemi. Po to się narodziłeś na nowo, żeby otrzymać nową naturę. I ta nowa natura, ona jest dokładnie taka jak Bóg.
Czyli jeżeli, jeżeli Bóg mówi w tym momencie, przykazania są niepotrzebne, bo mamy naturę, ale jeśli Bóg mówi nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, to ty mówisz tak, tak, ja taki jestem. Ja absolutnie, ja kocham, ja błogosławię, ja przebaczam, ja po prostu, ja po prostu jestem. Ja jestem zgodny teraz z tym, jaki ty jesteś. Nie? Ale to jest efektem tego, że grzech ludzki, ta jego grzeszna natura, też o tym będziemy też mówić, została potępiona. Jezus po prostu na swoje ciało zabrał to w momencie, kiedy wisiał na Golgocie. Kochani, ja tak będę się starał, <clears throat> żebyście mi... Ale jest, jest jeszcze czas, okej. Będziemy mieć tak sesję po czterdzieści pięć pięćdziesiąt minut, żeby jeszcze była chwila przerwy na kawkę, a potem będzie kolejna sesja. Okej, kochani, grzech. Jedziemy dalej z grzechem. <clears throat> Drugi, drugi list do Koryntian pięć dwadzieścia jeden. To są po prostu rzeczy cudowne. Tak naprawdę, jak już powiedziałem, my nie potrafi, nie możemy wyczerpać tematu, tak? Bo jest tyle fragmentów, nie jesteśmy w stanie każdego z tych fragmentów zanalizować, przeanalizować w taki sposób konkretny, ale, ale te rzeczy będą, myślę, w nas wnikać. Duch Święty będzie wkładał te rzeczy w nas i później one będą robiły robotę. Także to jest takie zasiewanie dzisiaj. <clears throat> pięć dwadzieścia jeden, chyba jeden z najlepiej znanych fragmentów odnośnie, odnośnie tego, co Bóg zrobił z grzechem. On tego, czyli Bóg tego, który nie poznał grzechu, za nas uczynił grzechem, abyśmy my w nim stali się sprawiedliwością Boga. To jest dokładnie moment ukrzyżowania. Wiecie, Jezus, kiedy żył na ziemi, on żył doskonałym życiem, całkowicie poddanym Ojcu. On w ani jednym momencie swojego życia nie, nie był w miejscu, gdzie powiedział Ojcu nie. Miał walkę w Getsemane, pamiętacie? Kiedy, kiedy po prostu jego, jego ciało chciało, chciało po prostu żyć, tak? Ale on powiedział, Ojcze, nie moja, ale Twoja wola niech się stanie. Nigdy, nigdy nie, nie przekroczył tego. Jest takie, jest takie nauczanie czasami z, z Ewangelii, że, że Jezus złamał, że Jezus łamał sabat. Wiecie, nie, nie mógł tego zrobić. Tylko że on, tylko że on, jeśli coś łamał, to nie łamał tego Bożego, Bożego jakby sposobu myślenia o odpocznieniu, tak, bo sabat to jest odpocznienie, tylko łamał te ludzkie po prostu e, takie jakby, jak sobie mały Józio wyobraża sabat, tak, że będę siedział w domu, będę po prostu nic nie będę robił, nogi wyciągnięte i będę po prostu leniuchował przez całą sobotę. To nie o to chodzi. Tu chodzi o odpocznienie w Bogu. I Jezus nie łamał sabatu. Jezus łamał ludzkie wyobrażenia na temat sabatu po to, żeby skonfrontować religię, od której, nawiasem mówiąc, też nas uwolnił. Dalej będziemy, będziemy patrzeć na to. Czyli Jezus żył doskonałym życiem I w momencie, kiedy wisiał na krzyżu, Bóg za nas uczynił go grzechem. Czyli Bóg wziął twój grzech, każdy, który popełniłeś do końca twojego życia, i włożył na Jezusa. Po prostu to jest to, jest, to, jest to naprawienie tego, co człowiek zepsuł. Naprawienie, ponieważ Bóg nie zrezygnował ze swojego celu. Celem było podzielenie się z człowiekiem bogactwem Boga. To był cel Boży. I ten cel jest dalej realizowany w tym całym planie całościowym. Więc, więc Bóg musiał się rozprawić z tymi rzeczami, które człowiek dobrowolnie, wiecie, to jest w ogóle cała idea zbawienia, że, że człowiek dobrowolnie wybrał przeciwstawienie się Bogu, tak? Co spowodowało grzech, co spowodowało zniszczenie jego wnętrza i zniszczenie na zewnątrz stworzenia. I teraz zobaczcie, Bóg, widząc, że człowiek zrobił to dobrowolnie jakby i, i trwa w tym, tak? Dał prawo, które miało na celu pokazać człowiekowi, że jest w niewłaściwym miejscu. Wiemy, co człowiek z tym zrobił. Dopasował to prawo do siebie i powiedział, haha, a ja spełniam prawo. I jakby w tym momencie prawo chybiło celu, bo ono miało pokazać człowiekowi, słuchaj, jesteś w niewłaściwym miejscu, grzech jest straszną rzeczą. A człowiek powie, a, a nie, a nie, bo ja po prostu, ja nie morduję. Dlatego jak Jezus przed to powiedział, ale jak nienawidzisz, to już zamordowałeś. Tak, naprawdę? Nie? To dla ludzi to było dziwne. Dlaczego? Ponieważ prawo, celem prawa, czyli celem przykazań było pokazać człowiekowi, że jest w niewłaściwym miejscu. Po co? Po to, żeby zaczął szukać rozwiązania, ratunku, tak? Słowo zbawienie znaczy ratunek dosłownie, czyli jest, Bóg, człowiek potrzebował ratunku. I teraz jest powiedziane, że Bóg tego, który nigdy nie poznał grzechu, który żył doskonałym, doskonałym życiem, człowieka, Jezusa Chrystusa, tak? Przywdział ciało. Nie chciałeś ofiar ani, ani całopaleń, ale przygotowałeś dla mnie ciało. Oto jestem. Przywdzieję ciało, stanę się człowiekiem i będę żył życiem, które nigdy nie pozna grzechu, które nigdy się nie podda grzechowi. Po co? Żeby uratować grzeszników. Tak? Żeby w tym momencie krzyża zrobić, zrobić miejsce, krzyż zrobić miejscem zamiany. Po prostu to, co ja miałem, czyli to jest ten Boży plan, tak? Że Bóg się chce, chce nam dać, chce się z nami podzielić tymi wszystkimi wspaniałościami, ale, ale my po prostu jakby tego nie rozumiemy, my tego nie widzimy, my jesteśmy na sobie skoncentrowani. Więc Bóg tego, który nie poznał grzechu, uczynił grzechem za ciebie i za mnie. Po co? Aby rozprawić się z grzechem, aby potępić grzech w ciele. Ponieważ to człowiek wybrał grzech i to człowiek musiał zapłacić za ten grzech, tak? Jeśli był, Jezus by był tylko zwykłym człowiekiem, to mógłby zapłacić za grzech jakiegoś jednego człowieka. Ponieważ był Bogiem, człowiekiem, mógł zapłacić za grzech ludzkości, całej ludzkości. Za każdy grzech każdego człowieka. Czyli, czyli jakby Bóg mówi tak, Ja wiem, że wy sobie nie dajecie rady z grzechami. Ja, ja się doskonale orientuję w tym i ja, ja nie daję zakonu po to, żeby wam, żeby was po prostu, żeby wam wyrok odczytać, że jesteście wszyscy na piekło skazani. Tylko ja daję wam zakon, żebyście, żebyście zostali z nim skonfrontowani, z tym prawem i żebyście zobaczyli, że potrzebujecie mojego rozwiązania, bo w was samych nie ma siły do tego, żeby cokolwiek zmienić. Więc próba zmiany człowieka przez swoją własną jakąś, przez pracę nad sobą, tak zwaną w cudzysłowiu, to jest utopia. Po prostu to, to nie będzie działać. Nie da się wytresować człowieka, nie da się go zastraszyć, nie da się go po prostu zmusić do tego, żeby żył zgodnie z naturą Boga, bo jego wewnętrzna natura jest sprzeczna z naturą Boga, tak? Dlatego Jezus powiedział, musisz się na nowo narodzić, jeszcze raz narodzić. Tam jest dosłownie powiedziane. Albo narodzić się z góry, nie? Jeszcze raz się musisz narodzić. Okej, biegnijmy dalej. Okej, ale mamy czterdzieści cztery. Wiecie co, kochani, zróbmy sobie piętnaście minut przerwy, bo <clears throat> myślę, że tak będzie, będzie.